Dzień dobry bardzo. Dzisiaj mamy temat, jakby to było zaprzyjaźnić się z własnym ciałem. Czym jest ciało? Co to w ogóle jest ciało? Mamy tą świadomość, że te ciała jakby są istotne, że mają swoje znaczenie. Czasami może nie wiemy do końca jakie i w ogóle jak się z tym, jak, jak tak naprawdę obsługiwać <laughs> nasze ciało. Słyszałam takie fajne powiedzenie, do, do czego służy ciało naukowcom? Do noszenia głowy. Nie? Jest też taki pomysł na przykład, że ciało to jest tak naprawdę taka, powiedzmy, chemiczno-fizyczne coś, taki przedmiot, i do obsługi którego należy się zwracać do lekarzy, bo oni nam powiedzą, co z nim robić i w jaki sposób z nim robić, nie? Jak popatrzymy sobie na naszych przodków, często jest to też dość popularne, nie? Jak lekarz powiedział, to lekarz to wie, on wie lepiej, on wie więcej na temat mojego ciała niż ja, nie? Bardzo znany pogląd do tej pory i bardzo szeroko, że tak powiem, <laughs> stosowany, nie? <clears throat> Więc może zacznijmy też od tego, że jakiekolwiek mamy my lub też odbieramy, odczuwamy od innych projekcje, oczekiwania, separacje, osądy i odrzucenia, te, które mamy my i wszyscy inni mają na temat ciała, których używamy tak naprawdę do tego, żeby niszczyć nasze ciała za pomocą tych poglądów, tak? I wszystko, czym to jest i co się pod tym kryje, czy chcemy to odkreować. I teraz bardzo wiele z tych rzeczy, z tych, że tak powiem, z tej przestrzeni relacji między nami a naszymi ciałami zostało mocno zniekształconych, nie? Takich wy, jakby wykręconych w polaryzacji, która tutaj panuje, czyli że coś jest dobre, złe, jakieś tam, nie takie te, te sztywne ramki, w błędzie i w ograniczeniu, nie? Bo też jest to takie dosyć popularny pogląd, że ciała nas ograniczają, nie? Że my jako duch, ten tam istnienie nieskończone, my sobie możemy wszystko, nie? Te ciała to takie są, że tam nie mogą, nie? Te takie rzeczy, że one są właśnie ograniczone, że bolą, że się muszą starzeć, że w pewnym wieku tam czegoś się nie da, albo jak się jest za młodym, to też się nie da, nie? Trzeba mieć jakiś określony wiek, żeby można, nie? Na przykład seks uprawiać, czy cokolwiek, nie? Że i są te takie cały czas gdzieś te, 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 te ograniczenia i tak naprawdę jak bardzo my zmieniliśmy nasze ciała od tego, w jaki sposób je wykreowaliśmy na początku, w oparciu o taką jakąś decyzję, konkluzję jakąkolwiek swoją, czy kupioną od kogoś, nie?
Albo coś takiego, czego się staramy uniknąć, nie? Żeby tam nie patrzeć, bo to właśnie lepiej nie, nie zaglądajmy, <laughs> nie? Za dużo można zobaczyć, nie? I tak naprawdę czyje to są punkty widzenia? Do czego się dopasuj-, dopasowujemy za pomocą tego? Z czym się zgadzamy, czemu się sprzeciwiamy, na co reagujemy? Jakby te wszystkie rzeczy powodują tak naprawdę te takie zakleszczenia, zawiesiny jakby w ciałach naszych, nie? Takie, że one nie mogą być elastyczne, bo my y, tam wsadzamy do nich różne rzeczy, nie? I jakby to było puścić to całkowicie, wszystko to, czego się trzymaliśmy, albo na czym się zawiesiliśmy. Bierzemy sobie te y, bóle, cierpienia, bo chcemy na przykład kogoś wspomóc albo się z nim zidentyfikować, nie? To jest jeden aspekt. A drugi aspekt, czasami chcemy to zrozumieć. Więc też co robimy? Wkładamy sobie to do ciała, żeby po prostu odczuć to wyraźnie i wtedy ja będę wiedziała, co to jest, nie? I te wszystkie pomysły i też jeszcze cała Wielka Piątka, która nam mówi, że możemy w ten sposób uwolnić świat od bólu i cierpienia, biorąc właśnie to sobie do siebie, do swoich ciał. Czy możemy to teraz oddać, odwołać, wycofać, unieważnić, wyrzec się, zniszczyć, odkreować? Do czego tego używamy tak naprawdę, nie? Bo teraz tak sobie popatrzcie, to jest tak, jak się rodzimy, jesteśmy tutaj akurat małymi dziewczynkami, ale jakkolwiek dziewczynkami, chłopcami, małymi dziećmi i tam mama na przykład patrzy i mówi, o, masz takie same nogi jak ja, nie? I ty, o, takie same jak mama, dobra, mama ma takie, dobra, już sobie robię takie same, nie? Robię sobie takie same tutaj wszystko. Bo to fajnie, bo jestem taka sama, nie? Akceptowalna, taka, że jestem identyfikowalna wtedy przez kogoś innego, czyli w tym przypadku przez moją mamę, która mnie może uznać za moją, za swoją córkę, więc jakby przynależę, tak? Mam tam takie, zostałam zidentyfikowana, zaklasyfikowana, należę, mam wartość jako córka, nie? Bo jestem taka sama. Do tego też za pomocą czegoś takiego tworzą się różnego rodzaju połączenia, czyli inni ludzie mogą się z nami łączyć poprzez to, że my dopasowujemy się do nich, że jesteśmy dla nich zrozumiali, nie? I jak często robimy, czy kreujemy sobie nasze ciała na wzór i podobieństwo innych, po to, żeby oni mogli się z nami połączyć? Jak wielu kłamstw e, używali nasi rodzice, nasi nauczyciele, nasi przyjaciele na temat naszych ciał, po to, żeby nas zmniejszyć i uzależnić od siebie, a my teraz używamy ich przeciwko sobie.
I wszystko, czym to jest i co się pod tym kryje. Ile mamy takich rzeczy zapisanych, zmagazynowanych, bo to jest tak, że jak ja na to patrzę, to tak naprawdę jest w tych naszych ciałach jest pamięć wszystkiego, nie? Wszystkich urazów, wszystkich traum, wszystkich zranień, wszystko, co się tam pojawiło na bazie traumy, tak? Jakieś tam lupie zapisane, zatrzymane. I wszystko, co jest <clears throat> takie nasze. Teraz spróbujcie poczuć w ogóle ciała, tak jakby powiedzmy do naszych ciał, pokaż mi, pokaż mi, gdzie masz zapisane, zapisaną pamięć takiego czegoś, nie? Z moich własnych doświadczeń. Gdzie to jest zapisane? W której części ciała? Gdzie najwięcej mam w ciele tych zranień, traum, bóli, cierpienia? Gdzie one są? Bo teraz mówimy do ciała, ciało, wyodrębnij to, rozpuść i uwolnij. Rozpuść i uwolnij. I wyobraźcie sobie, że ciała tak jakby się otwierają i to po prostu wychodzi sobie. To już czas. Ciało wyodrębnij, rozpuść i uwolnij to wszystko. I zauważcie, czy coś się zmienia w jakikolwiek sposób, czy się robi luźniej, czy coś jest, co nie pozwala wam tego zrobić. Ile z tego, co utkwiło i zamknęło się w ciałach, w tych miejscach, o których teraz mówimy, jest, tkwi tam dlatego, że my utknęliśmy w rzeczywistości mamy albo taty. I ona była oparta na kupowaniu kłamstw tak naprawdę, czyli zamknęliśmy to, bo to było niewypowiedziane, zakleszczone. Ciało rozpuść i uwolnij. I wszystkie te punkty połączeń z tymi osobami, od których to wzięliśmy. Czy teraz chcemy to zniszczyć i odkreować, oddać, odwołać, wycofać, unieważnić? Wszystkie uczucia, myśli i emocje niewyrażone. Wszystko, czym to jest i co się pod tym kryje. Ciało rozpuść i uwolnij. I wszystkie decyzje, wybory, kreacje oparte na, na tych przeżyciach, na, w tych momentach, kiedy to zrobiłaś, kiedy je tam włożyłaś sobie i zamknęłaś je tam. Czy teraz możemy to wszystko odkreować i zniszczyć? Wszędzie tam, gdzie nie pozwoliłaś sobie wyrazić siebie, bo uznałaś, że jak to zrobisz, to rozwalisz cały świat w drobny mak.
Uh, i <laughs> wszystko, czym to jest i co się pod tym kryje. Czy zechcesz teraz to oddać, odwołać, wycofać, unieważnić, wyrzec się, zniszczyć, odkreować? Okej, a teraz jeszcze zróbmy tak. Poprośmy nasze ciała, żeby nam pokazały, gdzie jest coś, taka pamięć wszystkich traum, cierpień, chorób, bóli, tych ciał, które są genetycznie połączone z naszymi ciałami. Gdzie mamy, gdzie my nosimy jeszcze w naszych ciałach taką pamięć. Bo teraz znowu mówimy do ciał. Ciało rozpuść i uwolnij całą tą pamięć. To nie jest twoje. Rozpuść i uwolnij. Wyodrębnij, rozpuść i uwolnij. I teraz wszystkie przysięgi, ślubowania, przyrzeczenia, pakty, kontrakty, umowy wiążące, przysięgi sercowe, lojalności ze wszystkich czasów, światów, przestrzeni, że będziesz to nosić bez względu na wszystko i wszystko, co na to nie pozwala, czy chcemy teraz odkreować i zniszczyć.